Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota.
I hear you, man.
Ościeżnicę regulowaną. Tu mamy schemat montażu, jak to złożyć, te listwy do siebie. Tutaj mam jeszcze górę, czyli tak. Ja sobie w pierwszej kolejności wyciągam opaski, czyli to jest to, gdyż to będzie montowane na sam koniec, nawet już po pianowaniu. W moim przypadku przynajmniej tak, bo jeżeli montują tam mm, monterzy ze sklepu, no to wkładają to od razu, bo po prostu no, nie mają na to czasu. Ja sobie skręcę tą ościeżnicę, zaklinuję to, zapianuję i zostawię tak do jutra. Opaski same wsadzę jutro. Więc tak, co tutaj nam dali do montażu tego wszystkiego. Tu mamy takie plastiki do zawiasów. Je należy wkręcić tutaj w te miejsca. Same zawiasy i wkręty.
Się dwunastego marca, a na nim dwanaście premierowych kawałków.
Jak widać, takimi spinkami
Do tego dziewiętnastego lutego grupa zaprezentuje kolejny singiel, tym razem zatytułowany Drzewo, i dorzucą także oficjalny teledysk.
spiąłem sobie tu, gdzie te otwory. Natomiast yy, tutaj jeszcze dodatkowo czarnym wkrętem przykręca się przez dwie takie, dwa takie koreczki.
Wcześniej poznaliśmy dwa utwory zapowiadające płytę. Pierwszy z nich to Ameryka i jak mówi Jan Borysewicz, jest to symboliczne odwołanie do sytuacji na całym świecie. W roku dwa tysiące dwudziestym na zawsze zapisze się na kartach historii z powodu pandemii, ale także zmian świadomości ludzi, solidarności i wspólnej walki o lepsze jutro.
Jeden jest biały, drugi czarny. Z białego w czarny wkręcić. I tutaj po prostu trzeba uważać, żeby to ładnie spasować, żeby dolegało wszystko. Skręcam teraz drugą stronę.
Myślę, że będzie to pierwszy krążek zespołu po pięciu latach nieobecności.
No i praktycznie mamy ościeżnicę przygotowaną do montażu.
Ich ostatni album Miłość ukazał się w dwa tysiące piętnastym roku, ale jeszcze trzy lata temu wydali krążek świąteczny Zimowe Króliki dwa, czy rok później L P
Wystarczy jeszcze tutaj te zawiasy zamocować tutaj i montujemy. Tu już mam narożniki skręcone. Teraz przystępuję tutaj do montażu mm, zawiasów. Czyli tak, wkładamy sobie tu w dwie dziurki i tym imbusem tu w stronę otworu. To jest otwór do ustawiania drzwi, ustawiania zawiasu właściwie. I wciskamy to. Teraz trzeba tak. Tutaj producent dał śrubki i tymi wkrętami przykręcamy tutaj, tam są trzy sztuki na jeden zawias. To należy przykręcić i praktycznie yy, musimy sobie postawić tą ościeżnicę, żeby wkręcić zawiasy. Tam jest na imbusik do zamocowania i można montować.
To, że oficjalnie hotele decyzją rządu pozostają zamknięte.
Ościeżnicę już tutaj przymierzyłem w łazience i mamy sytuację taką, że no jest tutaj dosyć duży ten luz, bo gdzieś po około dwa i pół centymetra, ale co za tym idzie, mi to w niczym nie przeszkadza, dlatego że jak widać sama opaska bardzo ładnie tutaj nam kryje.
Posłowie opozycji chcą się dowiedzieć, co zapowiada Gości płacił N F Z. Marzena Okła-Drewnowicz. Jest dużo takich skierowań teatralnych. Skierowania są refundowane przez Narodowy Fundusz Zdrowia. Jaka to jest kwota?
Skierowanie można dostać też na miejscu za pięćdziesiąt złotych.
I tak samo warto sobie sprawdzić nawet tą krótką.
Organ w Solcu Zdroju działa jako podmiot wykonujący działalność leczniczą, a dlatego mogą odpowiadać za prowadzić działalność, w przeciwieństwie do organizacji sanatorium.
Po prostu tu przyłożyć i zobaczyć, czy nam to wszystko przykryje. Jak widać, tu jeszcze dwa centymetry będzie zachodzić przeszło na płytki, także jest bardzo dobrze.
Trybunał Konstytucyjny nie rozpatrzył wniosku w sprawie kadencji Rzecznika Praw Obywatelskich. Wyrok zatytułował zapewne zakończenie.
Drugi temat jest taki, że jeżeli już mamy płytki włożone, przyłożyliśmy się tutaj do podłogi, wystarczy ościeżnicę oprzeć i no, sprawdzić warto, jak zawsze, ale powinno być tutaj na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent w poziomie i tak tutaj jest.
Pomimo przesunięcia terminu rozprawy mamy słowa kolejnego Sejmu. Posłowie PiSu wnieśli o zbadanie, czy Adam Bodnar może wciąż pełnić swoje obowiązki na stanowisku rzecznika, mimo że jego kadencja już się skończyła, ale na ten Sejm został wybrany. Tymczasem jeszcze dziś Bodnar przedstawi raport o stanie państwa.
Dlatego ja sobie w pierwszej kolejności zaklinuję tu, tu, natomiast ustawię później boczne ściany, jak i pion z tej strony.
Podczas czytania października w dwa tysiące dwudziestym roku już wiadomo, że będzie miażdżący dla władzy. Grzechy państwa według rzecznika to między innymi brak Trybunały Konstytucyjnego w sprawie aborcji, coraz bardziej brutalne działania policji i pandemia, która wymagała szczególnego ustrój, mówił wydawnictwa Helsińskiej Fundacji Praw Człowieka Małgorzata Szyłek.
Także do zaklinowania tego będę używał tutaj takie podkładki z regipsów sobie pociąłem, żeby po prostu to podłożyć.
Problemem było to, że rozporządzenie został przyjmowany. Rząd robił to na konferencjach prasowych, podejmował wolności przez rozporządzenie, a nie na podstawie ustawy.
Chyba dwie będą mi klinik i później odpowiednio w tym miejscu, na środku i na dole.
A wcześniej niezgodne z przepisami wybory prezydenckie czy nagonka na osoby L G B T.
I tu oczywiście będzie rozpóreczka, tu i na dole.
Tego Rzecznika Praw Obywatelskich państwo za długo. Adam Bodnar podsumuje ubiegły rok na konferencji prasowej, która właśnie powinna się zaczynać.
I tak rozparte zostawiam sobie do dnia następnego.
Mamy zwycięzcę minionej nocy. Najzimniejszym miastem były bez zaskoczenia Suwałki.
Także akurat mi zostało dzisiaj tutaj na tyle, żeby tą ościeżnicę osadzić.
Termometry przy Budzie wskazywały tam minus dwadzieścia jeden stopni. Polskie ziemie zimna z zimą zmierzy się jeszcze dzisiaj.
Jutro tylko się wepnie opaskę. Oczywiście to będzie trzeba skręcić, wpiąć to wszystko, zamontować drzwi, klamkę i drzwi mamy gotowe.
Wieczorem ma tam spaść około dwudziestu centymetrów śniegu. I wiadomości premiera Anna Ciesielska, zapraszam. Zima mocno daje się we znaki.
Ja sobie to klinuję i pokażę później, jak to mi wyszło.
Kierowcom i kierowcom warunki są bardzo trudne.
Ościeżnicę mam wypoziomowaną. Tak sobie to poklinowałem tutaj w narożnikach. Tu na dole, z drugiej strony i rozpórkę. Rozpórkę zrobiłem z profila, bo akurat miałem. Należy pamiętać, żeby coś podłożyć. Najlepiej karton albo coś takiego, yy, nawet dwustronnie zgięty, taki grubszy, żeby nie porysować ościeżnicy. Tu natomiast mam rozpórkę taką regulowaną. To ją wepnę, a to już prysnę pianą, punktowo oczywiście. Wtedy jak wyjdę, to z drugiej strony w tych miejscach, gdzie tu będą kliny, to znaczy, no, gdzie będą, gdzie są kliny, tu sobie dam rozpóreczkę, tak aby, żeby to usztywnić, żeby nie wypchło do środka i będzie w porządku. Tu jak można zauważyć, sobie ustawiłem ładnie do pionu. Nie wiem, czy będzie widać. O. I druga strona, która jest też bardzo ważna. Tutaj ciulowo, bo jest pod światło. Z tej strony mamy tak samo.
Kilka minut po godzinie czternastej. Piękny, kojący głos Taylor Swift na antenie Radia L K.
Ok. I ten bok identycznie.
A już teraz zerkam na nasz motoryzacyjny portal moto kropka l k kropka p l, aby przedstawić Wam najnowsze oferty dotyczące właśnie motoryzacji.
Teraz sobie to popianujemy.
Dacia Jogger z dwa tysiące czternastego roku, wyświetlimy.
Rozpóreczka i praktycznie najgorsza część z montażu drzwi zrobiona.
Tutaj cena podobna do negocjacji, sto złotych, także ja bym zajrzała po prostu na moto kropka l k kropka p l.
Później to już wpiąć opaskę, to jest tam sekund pięć.
Ościeżnica popianowana, jak widać robiłem takimi plackami, około tam dwa centymetry od siebie odsuniętymi. Gdzie niegdzie się pewnie zlało, tam to nic, nic nie przeszkadza. Chodzi o to po prostu, żeby ta piana nam za dużo tu nie wyszła, tylko miała gdzie się rozprężać. Wtedy jak rozpręży się na boku, na boki, to nam nie wychodzi, nie trzeba będzie tego wycinać, a trzymać będzie jak jasny gwint. Rozpóreczka dana. Teraz już nie ma prawa nam nigdzie tutaj wypaczyć tej futryny. Góra się zapiera po prostu o górną beleczkę. Także jutro pokażę dalszą część. Jak włożyć opaskę, jak wyreglować drzwi, zamontować klamkę. Także na razie to tyle. Jak widać, pianka nam ładnie stężała. Pousuwam, pousuwam te kliny, skręcę opaskę i, i tutaj po prostu ją wsunę w ten falc, czy piórowpust, jak kto woli. I praktycznie ościeżnica będzie zamontowana. Później kwestia przymierzyć same skrzydło, czy pasuje, zamontować klamkę i drzwi stoją. Opaskę już mam tutaj wpiętą. Jak widać, ładnie nam się wszystko spasowało. Tutaj elegancko dolega do ściany. Jak widać, wszystkie cięcia zamaskowane, także można powiedzieć, że ościeżnica gotowa.
Bailando, bailando, amigos, adiós, adiós, el silencio loco. Bailando, bailando, amigos, adiós, adiós, el silencio loco.